Warzę se piwko, podpalę se joya i wam się zwierzę. Słuchajcie, zabieram was w wyjątkowe miejsce, a mianowicie, chodźcie, chodźcie. Haha, Kung Fu Panda.
Co ludzie o tym myśleli? Co tu ludzie z okolic o tym mówili, myśleli?
Ludzie o tym myśleli, to Meksyk, tego, w Polsce tego nie było, jak teraz jest, się dzieje.
Dlaczego? Co tu się działo?
Że takie coś jeszcze się dzieje. W Polsce. Mówili.
No ale co myśleli, czemu policja się za to nie bierze?
A za to milicja się nie bierze, a nie milicja za to nie łowaki nie wraca.
Przed wami kolejne rzeczy. Zaczynałem podróże na YouTubie z jednym, a nie osobiście razem, ale zaczynaliśmy w tym samym momencie ze swoimi kanałami.
Dzień dobry.
Michał Pater, w pizdu na krzywy ryj, a dziś autostopem na koniec świata. Bo chyba się raczej nie wstydzisz swojej dawnej nazwy, bo była zajebista.
Nie.
Tylko ona...
Nie.
Tylko ona...
Będę filmował, jak Khmerzy chodzą w kurtkach.
Czyli wszyscy są freelancerami.
Tak, i ta pani wykonuje przynajmniej dwa rodzaje zawodów. Jak widzisz, może zbierać kauczuk, ale może też kosić trawę.
Kiedyś kult polskiego kina, pozycje, do których można wrócić po 20, po 30 latach i widzisz, ile w nich było ukrytego przekazu.
Patrzył na nasze sprzęty.
Mam wrażenie, że mi zaraz odpadnie.
I tacy ludzie teraz są przez tysiące Polaków podziwiani.
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A tu sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba
No jak saper raz się myli, nie?
Bez urazy.
Jesteśmy rozczarowani.
Pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwy jebane.
Muchas gracias.